Witam serdecznie, kłaniam się nisko. Drodzy widzowie, drodzy Państwo, w dzisiejszym programie mamy najnowszą B M W serii pięć o oznaczeniu G sześćdziesiąt. I zrobimy dzisiaj coś innego, porównanie. Nówka G sześćdziesiąt i nieco starsza G trzydzieści. Zobaczymy, jak bardzo technologicznie poszli z progresem i zobaczymy, jak bardzo te auta się zmieniły, bo zmieniły się niesamowicie mocno. Ja jako wielki fan B M W i niesamowity znawca, jeden z najlepszych, e, dzie-, dziennikarzy motoryzacyjnych w Polsce, powiem krótko. B M W poszło po rozum do głowy i naprawdę zmieniło tą linię tak, że nie da się pomylić. Kiedyś te wszystkie auta były takie same, jechało się gdzieś trójka, piątka, dwójka, jedynka czy dwunastka. Tego nie można było rozpoznać. Natomiast ta linia daje nam to, że tak, X sześć nie pomylimy, M cztery, M trójeczki nie pomylimy z normalną trójeczką i piątki też nie pomylimy już z trójką. Tak to wszystko się zrobiło. Słuchajcie, wszyscy teraz zaczęli papugować i lecą na styl B M. Niestety to jest fake. Nigdy nie będzie żadne auto tak dobre jak B M W. Słuchajcie, to auto jest piękne, tym autem jedzie się rewelacyjnie. Niektórzy, którzy jeszcze go w ogóle nie widzieli, którzy nawet nim nie jechali, już mówią, że duża klofta, że ciężka, że w ogóle. Wy nawet nie macie pojęcia, co to jest ciężkie, co to jest duża klofta. Tu jest duża klofta i tego się trzymajmy. Słuchajcie, auto nabrało tak gabarytów, że rzeczywiście stara piąteczka, no nie można tak mówić, że stara, no naprawdę jest malutka. Słuchajcie, ta piątka jest krótsza od siódemy, od G jedenaście około cztery centymetry, co sobie zobaczcie. Piątka w gabarytach siódemy. Brzmi to nieźle, jest bujanka. Słuchajcie, podejdź Oskarek bardziej. Oczywiście seryjnie mamy tutaj dwudziestocalowe felgi. Felgi są tak kurwa brzydkie, że po prostu no nie wiem, czemu tak jest, ale może dlatego, że mamy tutaj też elektryka, bo auto to jest pięćset trzydzieści i ponoć te felgi jakby nie imitują hałasu, czy coś tam, coś tam, nie wiem, czy to prawda, czy to fake, nie wiem. W każdym razie mamy tu pięćset trzydzieści, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koni, mamy coś tutaj z diesla, yy, delikatnie koników. To jest diesel kurwa czy Bena?
Bena, kurwa, co ja pierdolę, pięćset trzydzieści w elektryku. Dobra, debil ze mnie. Ale tak to jest. Nie myli się ten, co nic nie robi. Słuchajcie, mamy tutaj elektryka, gdzie przejedziemy ze sto dwadzieścia kilometrów na elektryku, czy tam siedemdziesiąt kilometrów, ale problem jest tego typu, że jak ten elektryk działa, tak, to wszystko ładnie, pięknie. To auto jedzie, tu mamy silnik yy, spalinowy, tu mamy skrzynię biegów, a pomiędzy jest elektryk. No ale jak się ten elektryk wyładuje, no to tak jak mój kolega właściciel tego auta powiedział, Przemo, no to my potem kurwa te dwieście czy trzysta kilo musimy wozić. I chuj z tym, że żeśmy zaoszczędzili kurwa na wyjeździe z Poznania. Jak już wyjechaliśmy z Poznania, wyjechaliśmy na Eskę, on kurwa pedał w podłodze, mówi gaz kurwa do oporu. Tak jest właściciel tego auta i chuj tam zaoszczędził w korku, ale kurwa na trasie tak mu dał, że spolił paliwa kurwa z piętnaście. Ale nie o to chodzi. Kto kupuje takie auto, kurwa, nie patrzy ile poli, to musi być debil kurwa. Albo jak pyta w salonie pani ile poli, to jest wstyd kurwa. Co mu taki sprzedawca powiedzieć, że on nigdy takim nie jechał kurwa, jak sam przyjeżdża autobusem kurwa do roboty, bo trzy i pół zarabia kurwa. No taka prawda.
Jezus Maria.
Ale kurwa jak Ronaldo, ale jak Ronaldo kurwa, albo Beckham kurwa, smarka kurwa na boisku, to mu klaskają kurwa. Je, David kurwa się kurwa zesmarkał kurwa, Ronaldo to samo. Buu, pięćset trzydzieści, ja telefon wyjechał. Słuchajcie, ładne lampy, wszystko tu naprawdę, linia jest obłędna. To nie jest ten pakiet. To nie jest ten pakiet. Ale będzie, już niedługo zderzaki będą dostępne na giełdzie w Poznaniu i będziemy pakowali w ten pakiet. Moi drodzy, przejdźmy do środka i zobaczmy, jak tutaj technologicznie ten środek odbiega od poprzedniej wersji. Nie będziemy po pokazywali poprzedniej wersji, bo już w programach tamtych samochodów było tysiąc pięćset, sto dziewięćset.
To włącz może światła z tyłu, co?
Chuj z tym tam, kurwa, świat.
Kurwa, Przemo. Zrób to dla mnie.
Tam?
O, są, ale pięknie.
Ładnie?
Ta.
Oj, wygląda te ledy. B M W to potrafi, B M W to ma. To jest to. Słuchajcie, Oskarek, podejdź, po, pokażemy trochę środek Państwu. Drodzy widzowie, pokaż, jak otwierasz drzwi, to jest wygrawerowana pięć tu na słupku bocznym, do góry.
Tak, tutaj jest.
Tu też. Jak otworzysz drzwi, pokaż tu na słupku do góry. Widzisz?
Tak.
Bardzo ładnie. Zobaczcie, niektórzy mówią, że tablety to jest patologia, a ja uważam, że jest to dobrze. Co prawda ja bym też chciał, żeby samochód został samochodem, a nie kurwa Mediamarkiem z zapleczem telewizorowym, ale nieważne, wygląda to dobrze. Te ledy tu wszystko, no jest bajka i autem naprawdę jedzie się dobrze. Słuchajcie, dwulitrowy motor, trzysta koni, wspomaga go elektryk, no i takie jest życie, ale to nie jest wina B M W, bo wy się nie znacie. I teraz ja jestem tu po to, żeby wam wytłumaczyć. To nie jest wina koncernów, kurwa, że robią elektryki, że ładują, kurwa, takie gówna pod maskę. To jest wina Unii Europejskiej i wszystkich restrykcji, tak? I wszystkie firmy niestety muszą się dostosować do tych debilnych zapisów, tak? No i taka jest prawda. To nie jest wina B M W, tylko debili, którzy, kurwa, zarządzają Tym całym syfem. I tym miłym akcentem chciałem, drodzy Państwo, zaprosić na krótką przejażdżkę, bo nie ma paliwa. Życie jest ciężkie, ale prawdziwe. Oskar, pakuj się. Słuchajcie, jesteśmy w środku. Ja też nie jestem za samochodami elektrycznymi, natomiast widzę sens. Jedziemy sobie teraz na prądziku, jest cisza i spokój, a tego chcemy w B M W serii pięć. To jest naprawdę limuzyna i powiem wam, że jeździ się dobrze z tym elektrykiem. No może sam bym kurwa tego nie chciał, no stara pięćset trzydzieści, a nowa pięćset trzydzieści to jest przepaść, tam jest dźwięk, tam jest wszystko kurwa, tu jest prąd. Tu kurwa trzeba uważać, czyśmy kabel kurwa z gniazdka wyciągnęli, czy nie jedziemy kurwa z kablem kurwa na szpulce. No takie jest życie. Ale ładnie to wygląda, nie?
Mhm. A gdzie no? Zajebiście. Patrz to, jak już stówka prawie, no.
Dobrze jest, nie? Ta, ta, no nie no, muszę powiedzieć, że jakby no... No słuchajcie, no tak jest, musimy się do tego dostosować. Nikt nie wymaga, kurwa, jeżeli nie chcecie kupować samochodów, kurwa, w prądzie, to, to, to nie, to kupujcie stare i pasuje. Oskar, daj to kurwa na ten.
Prawie mogą stać.
Słuchajcie, no to tak, jakby w siódemie robimy sobie my mode, słuchajcie, robimy sobie personal, sporcik, jak wrzucamy na sport, to zawsze włącza się od razu silnik elektryk, gdzieś tam z tyłu wspomaga to. My oczywiście jedziemy na sporcie i tu się wszystko przełącza na czarno, na niebiesko, zobaczcie, no skrzyń, zmiana skrzyni biegów, no po prostu jest, jest na bujance, już nie ma tych kurwa wichajstrów, już nie ma tych blazerów, a tam chuj z tym.
Czerwono.
Mamy, my mamy rezerwę, wszystko na żółto już wys-, wyskoczyło. No chleje, chleje, kurwa, każdy mój kumpel, kurwa, w piątek, kurwa. I chuj, ja mu do mnie zamował. <laughs> Chleje, kurwa. System by nas, kurwa, zachoczył. Oskar, ruszamy, limuzyną mamy pedał w podłogę, bo my lubimy, kurwa, gaz.
A to są głośniki, czy co to kurwa gro?
To są, kurwa, głośniki, no, na pewno. Lecimy jak szefy. Największe szefy w mieście to dzisiaj jest Oskarix i Przemo Znawca. Pokaż ten środek, no jest baja, no kurde. Jedzie się dobrze i wszyscy ci, którzy jeszcze nie jechali, mówią, masa duża, ponad dwie tony. Tego nie czuć. Mamy tu zawieszenie, mamy tu opony, mamy tu wszystkie największe systemy, ale dowiedziałem się, że w tym samochodzie, nie wiem czy w tej wersji są takie bajery, że słuchajcie, jest wrzucone zawieszenie pneumatyczne, ale trzeba wykupić abonament, w Stanach po prostu tak będzie, czy jest, sto trzydzieści dolarów na miesiąc i oni wam kurwa aktywują zawieszenie, kurwa ten, rozumiecie?
Pneumatyczne. No i, i takie są bajerowska, no nie, kurwa, nie kiwaj głową, bo taka jest prawda, no jak ci się, kurwa...
Fajna kierownica, mi się podoba.
No fajna, no wypasiona, jak, jak nie wierzysz, kurwa, no to wygoogluj, bo sam masz, kurwa, w to nie wierzę. <laughs> No bajery, to wszystko jest tak w siódemie, no, no udało się.
Fajnie, że tu porobili takie dotykowe rzeczy. Co za cycuszek?
Do otwierania, kurwa, tego powietrza tu.
Czego? I chuj, patrzcie to.
No gdzieś twoja tak nie ma, kurwa, no mówiłem, że przeskok technologii.
No nie, no nie ma. A podgrzewane są te?
Co?
Yy, dziurki na napoje?
Pokaż. W tej wersji nie.
Kurwa jebana.
Ale auto ma dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koni, no jest dobrze, szyberdachy, wszystko jedziemy tu na łuku, naprawdę na sporciku, czuć tą masę, ale my nie mamy B M W w pakiecie.
Możemy sobie otworzyć dach? Patrz, w drugą stronę się otwiera, patrz to.
Ale my nie mamy w pakiecie B M tu.
Zawsze w drugą, nie?
Pójdź z tym, Oskar.
A, zjebało się, tak?
Najlepszy program motoryzacyjny, nie może zabraknąć testu pizdy! Taj, pięknie! Jedziemy, łuczek, dwie tony, wszyscy mówią, że ciężkie, nikt nie jechał, nikt nie widział, ja jadę i korzystam i mówię, trzyma się. Co powiesz, Oskarix?
To ja się nie trzymam.
No ty nie, no ale ja tak, no bo ja, bo B M nas trzyma. Pół! Pół! Amazing! Jestem na tak! Dziękuję właścicielowi tego kozaka, że udostępnił nam do programu tego kota.
A jedź w prawo.
Tak, dziękujemy! Królu Złoty, dałeś już nie jedno auto, jesteś częścią tego programu i kłaniam się nisko i bardzo dziękuję, że zaufałeś nam i dałeś nam nową B M W serii pięć G sześćdziesiąt na testy. Dziękuję! Trochę na spokojnie, trochę bez wariacji. No auto jest, je, je, jest petarda. No ja uważam, że naprawdę godne polecenia. Jedzie się dobrze, elektryk wspomaga. Możemy jechać oczywiście na prądzie, możemy jechać na benzynie. Pasuje, podjeżdżamy, ładujemy. No ja tego nie popieram. No ale jak już mówiłem, Unia Europejska tego wymaga, no to niestety jakby koncerny muszą się z tym liczyć i, i muszą niestety no robić tak, jak im przykazali. Jest to przykre, no ale prawdziwe. I tym miłym akcentem żegnam się z Państwem i życzę samych powodzeń, samych sukcesów. A ja jadę sobie dalej z Oskarixem testować lówkę, piąteczkę, G sześćdziesiąt. No i tak to życie się odbywa. Żegnam!
Ciało. Ekspresiwa. A to od razu fotele ci się
Tak.
gniało.
Jakby ewidentnie widać, że nowa piątka urosła, tak jak mój kumpel po testosteronie i po dobrej kuracji. No takie życie, wszystko rośnie, a pensje maleją. Ja temu zaradzę. Przemo Znawca.
Jednak to potrafi zaskoczyć i to tak, że kopara opada. Zobaczcie tutaj to wszystkie te wybrzuszenia na tym progu plastikowym niepolakierowanym. God damn! A czy tu jest lampka? Podświetla? Ty! Podświetla nam próg, podświetla nam kostkę brukową. Chwała dla brukarzy. Zawsze możemy o każdej porze sprawdzić ich kurwa robotę.